Wynikiem 3-1 dla Balina zakończył się mecz kontrolny rozegrany na stadionie przy ulicy Fabrycznej. Fablokowcy mimo wielu podbramkowych sytuacji nie zdołali dorównać piłkarzom z Balina. W przyszłym sezonie Orzeł Balin zagra w czwartej lidze, a Fablokowcy będą walczyć o powrót do piątej ligi, z której wypadli w ostatnim sezonie. Od początku meczu murawa należała do piłkarzy z Balina, którzy mieli więcej podbramkowych sytuacji. W 30. minucie bramkę dla gości zdobył Szafran. To pozwoliło na chwilową przewagę, bo już 4 minuty później efektowna bramka Łabanowskiego doprowadziła do wyrównania wyniku spotkania na 1-1. Po kilku zmianach w drugiej połowie meczu lepszą formą wykazali się piłkarze Orła Balin. Być może dlatego, że fablokowcy grali w osłabionym składzie.
Kolejne spotkanie sparingowe w takim naszym okresie przygotowawczym, dość krótki ten okres jest. No, kolejny mecz niestety przegrany z drużyną, która w tej chwili jest akurat dwie klasy wyżej. Mecz rozgrywany w trudnych warunkach, szkoda, że przegrany, no ale u nas sytuacja kadrowa jest dużo na pewno gorsza niż w przypadku Orła Balin. U nas sporo mniej doświadczonych zawodników w tej chwili, spora rotacja w składzie, u nas kilku młodzieżowców, szczególnie w drugiej połowie to było widoczne, kiedy Balin miał już tą przewagę wyraźniejszą.
W 15. minucie drugiej połowy meczu prowadzenie objęli zawodnicy Balina, a gola dla gości zdobył Suwaj. Chociaż fablokowcy próbowali odratować sytuację, apogeum nastąpiło w 86. minucie meczu. Bramkę na 3-1 zdobył Małodobry.
Uważam, że zagraliśmy dobrze. Staramy się cały czas trenować, robić jak najwięcej rzeczy na treningu, przygotowywać się taktycznie, pod względem fizycznym, psychicznie, no i cały czas do przodu i staramy się wygrywać. No, nie wiem, będziemy beniaminkiem w tej klasie rozgrywkowej teraz czwartej ligi, ale mam nadzieję, że z tym składem na pewno się utrzymamy, a być może przy dobrych wiatrach powalczymy o coś więcej niż tylko utrzymanie. Może awans, jeżeli wszystko dobrze pójdzie.
Jak pan ocenia formę zawodników?
No trudno już, żeby ta forma była wysoka. Dopiero rozpoczęliśmy okres przygotowawczy, także trenujemy i jako te gry kontrolne traktujemy też jako jednostkę treningową. Także na pewno tutaj było widać zmęczenie u zawodników, brak tej dynamiki, szybkości, bo to na pewno musi przyjść w czasie późniejszym.
Mimo spadku Fabloku do szóstej ligi zawodnicy mogą liczyć na wsparcie piłkarzy z Balina, którzy aktualnie są liderem.
Chłopaki na pewno się starają, spadli teraz o klasę rozgrywkową niżej, jest im na pewno ciężko się z tego wszystkiego podnieść i pozbierać. Życzę im jak najlepiej i mam nadzieję, że postarają się wywalczyć awans z powrotem do piątej ligi.
Dodajmy, że piłkarze Fabloku po dłuższej przerwie powrócili na swój historyczny stadion, gdzie zagrają o szóstoligowe punkty.